Witam Państwa ponownie. Wybitny rosyjski dramatopisarz Antoni Czechow powiedział: każdy święty ma przeszłość, a każdy grzesznik przyszłość. Dzisiaj poznamy świętego, któremu przeszłość została przebaczona i grzesznika, któremu darowano wspaniałą przyszłość, ponieważ jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
To już ostatnie zamówienia. Za 10 minut zamykamy.
Ej, Ken, wypijesz jeszcze jednego?
Jednego? Będę jeździł po okolicy, aż znajdę jakąś nocną knajpę.
Tak, wystarczy ci już na dzisiaj, zwłaszcza jak masz zamiar siąść za kierownicą.
A gdzie tam wystarczy? Jedziesz ze mną?
<laughs> Nie, dzięki. Golnę sobie jeszcze kieliszek i idę do domu. Ale popatrzę sobie, jak będziesz wyjeżdżał z parkingu.
Nie bój nic. Im bardziej jestem zalany, tym bardziej odlotowo prowadzę.
Tak, to prawda. No dobra, jedź. A ja sobie popatrzę przez okno.
Wielu młodych ludzi z własnej woli zawala szkołę, mimo że ma możliwości, by dalej się uczyć. Dzieje się tak z różnych powodów. Niekiedy winna jest temu sama szkoła, jeśli nie potrafi zyskać sobie autorytetu ani zainteresowania uczniów. Często wina leży po stronie rodziców. Jakiekolwiek byłyby przyczyny, jedno jest pewne. Młody człowiek, rzucając szkołę, nie jest w stanie w pełni uświadomić sobie skutków swojej decyzji. Tak było w przypadku młodego mężczyzny z Minnesoty, który bardzo wcześnie postanowił przerwać naukę. Prawdziwa historia Kena Reedy'ego już teraz w Wyzwolonym.
Kiedy byłem młody, co i rusz coś rzucałem. Nie tylko coś, ale i w coś. Zaraz po tym, jak rzuciłem szkołę, rzuciłem się w życie przestępcze. W rezultacie trafiłem do więzienia, ale ledwo mnie wypuścili, znów wszedłem w konflikt z prawem i dopadło mnie FBI. Ale zacznijmy od początku. Urodziłem się w południowej dzielnicy St. Paul w stanie Minnesota 4 lipca 1928 roku. To może wydawać się dziwne, że ktoś urodzony w dniu amerykańskiego święta niepodległości staje się niewolnikiem tak wielu różnych rzeczy. Ale cóż, tak mi się przytrafiło. Nasza rodzina była liczna, w sumie 10 dzieci. Sprawy religijne rzadko były poruszane w naszym domu, ale do kościoła chodziliśmy regularnie. Pamiętam, jak kiedyś w drodze do kościoła ojciec wytłumaczył mi, dlaczego tam chodzimy.
No, jeszcze jedna przecznica i będziemy.
Nie wiem, po co my tam w ogóle idziemy. Taki mróz. Można zamarznąć na śmierć.
<laughs> Nie jest tak źle, synu. A co uważasz, że nie powinniśmy chodzić do kościoła?
Pewnie, a po co? Czemu psuć sobie każdą niedzielę?
No cóż, synu, ja patrzę na to w ten sposób. Jeśli nie będziesz chodził do kościoła, nie będzie ci się wiodło w życiu.
Mimo że bardzo rzadko zdarzało mi się opuścić niedzielne nabożeństwo, jakoś nigdy wówczas nie usłyszałem: będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swojego, z całej siły swojej i z całej myśli swojej. Więc tłumaczenie ojca, że do kościoła chodzimy po to, by zapewnić sobie powodzenie w życiu, nie wydawało mi się niczym dziwnym. Ale to daje pogląd, jak bardzo powierzchowne było moje rozumienie religii. Wkrótce jednak w naszym domu pojawiło się i inne stanowisko.
William, to nie może być prawda. Nie mogę uwierzyć, że Berta nie żyje.
Z auta prawie nic nie zostało. Mam tylko nadzieję, że nie cierpiała.
To niemożliwe. Miała dopiero 18 lat. Jeszcze nawet nie skosztowała życia. I to nie może tak być, że jej już nie ma.
Ty tak mówisz, a co mają powiedzieć maluchy? One naprawdę tego nie rozumieją i...
No, Kenny powiedział, że była mu winna 2 centy. I zastanawia się, jak odda mu te pieniądze.
Tak, to się nie mieści w głowie. Nie tylko im, mnie też. No ale musimy jakoś żyć, choćby dla nich. Trzeba zawiadomić krewnych. W zakładzie pogrzebowym wszystko już załatwiłem. Musimy teraz mieć dużo siły, kochanie. Co to ma znaczyć, że więcej nie pójdziesz ze mną do kościoła?
To, co powiedziałam.
Kiedy braliśmy ślub, obiecałaś, że będziesz ze mną chodziła do mojego kościoła. Tak wyglądają twoje obietnice?
Urodziłam ci 10 dzieci, William. Jedno z nich umarło. Jak chcesz, to sobie weź pozostałe, ale ja tam więcej nie pójdę.
Ja nie rozumiem.
Nie rozumiesz? Przecież tak samo jak ja byłeś na tym pogrzebie. I wszystko ci się podobało? Dla mnie nie było tam nic, co mogłoby mnie pocieszyć.
Pogrzeb jak pogrzeb. Co tu się może podobać?
Tak ci się tylko wydaje. A mnie aż skręcało, jak musiałam tam siedzieć i słuchać tego człowieka. On nie miał nic do powiedzenia. Ani słowa współczucia i pociechy.
Och, William, dlaczego ona odeszła? Ja tego nie przeżyję.
Niedługo potem mama zaczęła chodzić do innego kościoła, a ja, jak tylko trochę podrosłem, przestałem chodzić w ogóle. Nie lubiłem też szkoły, a zwłaszcza panującej w niej dyscypliny, a ponieważ byliśmy biedni, w wieku 16 lat rzuciłem naukę i poszedłem do pracy. Była akurat wojna, pracy było więc pod dostatkiem, a zarobki niezłe. Łapałem się wielu zajęć i szło mi całkiem dobrze. Kupiłem sobie nawet używany samochód. I właśnie wtedy miało miejsce pewne znamienne wydarzenie, które radykalnie zmieniło moje życie. Któregoś wieczoru, kiedy przyjechałem do zakładu na nocną zmianę, zagadnął mnie starszy współpracownik. Znaliśmy się dość dobrze, a on najwyraźniej na mnie czekał.
O, cześć, Reedy. Możesz na chwilę?
Ach, to tyle, o jasne.
Wiesz, chciałbym prosić cię o przysługę.
Jeżeli chodzi o pieniądze, no to przykro mi, ale nie.
Spokojnie, spokojnie. Pieniędzy to ja mam dosyć. Potrzebne mi auto. Pomyślałem, że może byś mi pożyczył na dzisiejszą noc. Jak skończysz zmianę, będziesz je miał z powrotem.
No, czemu nie? Mogę ci pożyczyć.
No, świetnie, stary. Mam ostrą randkę.
<laughs> Trzymaj kluczyki i powodzenia. Tylko za bardzo nie szalej.
No. Dzięki, stary, nie pożałujesz. Mam talony na benzynę, odstawię ci je z pełnym bakiem.
Leo dotrzymał słowa. Kiedy po nocce wyszedłem na parking, już tam na mnie czekał.
No cześć, Ken. Pooglądaj go sobie dokładnie. Zderzaki są na swoim miejscu, żadnych wgnieceń, zadrapań, lakier nieporysowany i pełny bak.
<laughs> No, to widzę, że dobrze wyszedłem na tym interesie.
Ja też, chłopie, ja też, naprawdę dobrze. No, i została mi jeszcze flaszka.
A?
No to chodź, wsiadaj. Przejedziemy się gdzieś i obciągniemy, co?
Upiłem się pierwszy raz w życiu i było to tak, jakby otwarło się przede mną całkiem nowe królestwo. Jakbym z małego, ciasnego pokoiku wszedł do wielkiej sali z wysokim, w jaskrawych kolorach sufitem. Alkohol okazał się w moim przypadku potężną, demoniczną siłą. Prawie od pierwszego kieliszka moja osobowość zupełnie się zmieniła. Wszystko inne zeszło na drugi plan. Liczyło się tylko ogromne pragnienie, które za wszelką cenę trzeba było zaspokoić. Kiedy człowiek stawia wódkę w centrum swojego życia, zaczyna doświadczać rzeczy całkiem nowych, zupełnie różnych od tego, co znał wcześniej. W moim przypadku były to wypadki samochodowe, z których każdy mógł skończyć się tragicznie. Pierwszy wydarzył mi się w święto Dziękczynienia. Jechałem jako pasażer. Było trochę po 5 rano.
For I'm a jolly good fellow, which nobody can deny.
<laughs> Może z ciebie i fajny imprezowy gość, ale śpiewać to ty nic w cholerę nie umiesz.
Zamknij tę swoją niewyparzoną gębę.
A propos gęby, daj jeszcze łyka, bo mi zaschło w gardle. No daj, no daj, no.
Ale nie ma mowy, ty lepiej pilnuj gdzie...
Co?
Hej, hej, uważaj! Samochód był kompletnie zdemolowany, ale ja wyszedłem z tego zaledwie ze zwichniętym barkiem, a mój kolega z kilkoma niewielkimi skaleczeniami. Tym niemniej, taki wypadek powinien był mnie skłonić do przemyśleń na temat picia, a zwłaszcza picia połączonego z prowadzeniem samochodu. Ale dla mnie nie miało to żadnego znaczenia.
Ostatnie zamówienia! Wypijesz jeszcze jednego, Ken?
Nie w tej podłej spelunie. Wezmę auto i poszukam jakiejś knajpy otwartej całą noc.
No nie masz już dość?
Chodzić jeszcze potrafię, nie?
No, chodzić może i tak, ale prowadzić?
<laughs> No to zaraz zobaczysz.
No, dobra, będę patrzył przez okno! Ej, chodź, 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 chodź. Patrzcie, no patrzcie, patrzcie, jedzie, jedzie. O, zawodowo, normalnie Formuła 1. <laughs> Śmiga między tymi autami na parkingu. O, ciekawe, no przecież nie weźmie tego zakrętu, no. Wiedziałem!
Kiedy z piskiem opon wyjeżdżałem z parkingu na ulicę, byłem już zbyt rozpędzony, żeby wyrobić na zakręcie. Straciłem kontrolę nad wozem i uderzyłem w barierkę mostu. Poczułem ból w klatce piersiowej, a w głowie mi huczało. Ale jak to alkoholik, kiedy wpadnie w kłopoty, pierwszą rzeczą, o której pomyślałem, było, gdzie tu się napić. Pieszo wróciłem do baru, z którego właśnie wyszedłem.
Nie, no rany, Ken! Człowieku, jak ty wyglądasz, no?
A nieważne jak wyglądam, zapytaj mnie jak się czuję.
No dobra, dobra, jak się czujesz, no?
A jak to jak? No tak jak widać, kretynie.
Czekaj, no. Czekaj, zawieziemy cię do szpitala.
Daj spokój. Lepiej niech barman naleje mi jeszcze jednego. Whisky przyprawiła mnie o mdłości. Żołądek odmówił posłuszeństwa. W klatce piersiowej bolało mnie tak bardzo, że nie mogłem oddychać. Więc poprosiłem mojego kumpla, żeby odwiózł mnie do motelu, gdzie mógłbym wytrzeźwieć. To było w czwartek, gdzieś koło 1:00 w nocy. 2 dni przeleżałem w motelu. Ale ból w klatce był coraz gorszy. Nie mogłem spać, więc w sobotę poszedłem do lekarza.
No jak to się stało, panie Reedy?
A, wypadek samochodowy. Miałem czołowe zdarzenie i poleciałem na kierownicę.
Nie ma pan pasów?
Pasy? To dobre w samolotach. Kto kiedy słyszał, żeby zakładać pasy w aucie?
Gdyby pan je miał, nie doszłoby do tych uszkodzeń. Zobaczy pan, kiedyś pasy bezpieczeństwa w aucie będą obowiązkowe.
<laughs> Czy to coś poważnego, doktorze?
O, raczej tak, panie Reedy. Ma pan złamany mostek. Trochę potrwa, zanim będzie pan znowu sprawny.
Pewnie pomyślicie, że taki wypadek powinien być dla mnie dobrą nauczką, prawda? Ale prawda jest taka, że nałogowy alkoholik przechodzi obojętnie obok wszelkich znaków ostrzegawczych. Nie przyjmuje do wiadomości niczego, co w jakikolwiek sposób mogłoby przeszkodzić mu w piciu. Więc piłem dalej. Piłem i prowadziłem. Pewnego wieczoru byłem razem z innym kumplem od kieliszka. Przyznał, że jest zbyt pijany, żeby prowadzić, ale mimo tego siadł za kierownicą. Kiedy zjeżdżał z autostrady na drogę prowadzącą do domu, udowodnił, że faktycznie był zbyt pijany. Hej! Trzymaj kierownicę! Obraca nas, no wylecimy z drogi!
No, młody człowieku, można powiedzieć, że ktoś czuwał nad tobą.
Dok, co się stało, doktorze? Wyjdę z tego.
Wygląda na to, że tak, chociaż trochę to potrwa. Bardzo krwawiłeś z twarzy i gardła. O ile wiem, wypadłeś przez przednią szybę. Auto zupełnie zmiażdżone. Operowaliśmy cię 4 godziny.
A co z moim kolegą? Jest cały?
Tak, dojdzie do siebie. Ale kiedy was już stąd wypiszemy, zajmie się wami policja.
Samochód nie należał do mojego kumpla, ale do jego kolegi z innego stanu. Pożyczył mu wóz, ale był tak pijany, że kiedy wytrzeźwiał, nie pamiętał, że to zrobił, więc zgłosił kradzież. Zanim udało nam się to wszystko wyjaśnić, ładnych parę dni spędziliśmy w więzieniu. Tak, gdzieś po drodze, nie mam pojęcia gdzie, przekroczyłem tę cienką linię, która oddziela kogoś, kto pije dla towarzystwa, od alkoholika. Objawy były oczywiste. Żeby móc egzystować, potrzebowałem coraz więcej alkoholu. Bez drinka nie mogłem przetrwać ani jednej godziny. Picie poważnie przeszkadzało mi w pracy, coraz krócej udawało mi się ją utrzymać i coraz dłuższe były okresy bezrobocia. I wtedy, kiedy zaczęło brakować mi pieniędzy, żeby zaspokoić mój nałóg, przekroczyłem kolejną granicę.
Razem z moim kumplem chcieliśmy odzyskać trochę wydanych przez nas pieniędzy. Postanowiliśmy obrabować sklep monopolowy. W ten sposób rozwiązalibyśmy dwa nękające nas problemy. Braku wódki i braku pieniędzy na wódkę.
Czekaj, czekaj, spokojnie, spokojnie, spokojnie. O, zaraz puści.
No, musi. Dawaj. O, a! No, udało się.
<laughs> I co? I nic. Myślisz, że zapomnieli włączyć alarm?
No na to wygląda, bo przecież by już było, nie?
Dobra, wchodzimy. Bierzemy pieniądze i jakąś flaszkę.
Najpierw flaszkę, albo dwie, a potem pieniądze. O, mają tu niezły towar! Szkoda, że nie możemy wynieść go całego.
No nie bądź taki zachłanny, Reedy. Jedna buteleczka wystarczy na początek.
A tam...
A teraz poszukamy forsy i zmywamy się stąd.
Znalazłeś?
Tak. Ej, to wygląda na całkiem niezły łup.
Pokaż, pokaż. Świetnie, no to pakujemy i zwiewamy stąd. Co ty? Po coś to włączył?
Co, ja? Ja? Myślałem, że to ty włączył. Co?
Ty, nieważne kto!
No co?
Wiejemy, no!
Wiejemy już!
Tym razem udało nam się uciec, ale nasze szczęście nie trwało zbyt długo. Podbudowani tym pierwszym sukcesem zdołaliśmy parę razy go powtórzyć, aż w końcu policjanci dopadli mnie, akurat na jakiejś zabawie tanecznej i zgarnęli na komisariat. Zostałem oskarżony o wielokrotne włamania. 2 miesiące spędzone w areszcie, tyle musiałem czekać na rozprawę, były dla mnie przerażającym doświadczeniem. Zostałem uznany za winnego i skazany na 5 lat. Po ogłoszeniu wyroku zrobiło mi się słabo, ale wtedy sędzia dodał jeszcze jedno zdanie.
Ponieważ jednak, młody człowieku, jest to twój pierwszy wyrok, mam zamiar go zawiesić. To oznacza, że będziesz mógł nadal pracować, prowadzić normalne życie jako wolny obywatel tego kraju. Jednym słowem, będziesz mógł się zrehabilitować. To dla ciebie ogromna i jedyna taka szansa i mam nadzieję, że ją wykorzystasz.
Jednego byłem pewien. W Twin Cities byłem spalony. Zaciągnąłem się więc do wojska. Jedno pytanie we wniosku o przyjęcie wzbudziło mój niepokój. Czy byłeś karany? Myślałem nad tym przez chwilę i w końcu napisałem nie. I tyle. Jakoś przeszedłem obóz dla rekrutów, uciążliwy ze względu na panujący tam rygor, a wkrótce potem zostałem wysłany do Korei. Po 9 miesiącach ciężkich walk na pierwszej linii frontu wróciłem do Stanów i stacjonowałem w Chicago. Piłem trochę mniej, także udało mi się nawet skończyć szkołę i zdobyć maturę. Zaraz potem zostałem awansowany na kaprala i byłem dumny z moich osiągnięć. Podczas któregoś z weekendów wybrałem się do centrum Chicago i wstąpiłem na drinka.
Ile?
Powiedziałem wyraźnie, żołnierzu, i to już ze zniżką dla wojskowych.
No w Korei za te pieniądze mógłbym kupić 3 takie drinki.
Dobra, ale to nie jest Korea. To jest stara, dobra Ameryka.
Wkrótce zostałem przeniesiony do Niemiec, gdzie za amerykańskiego dolara można było dostać o wiele więcej. Wszystko szło dobrze, dopóki FBI nie przymknęło mnie za sfałszowanie zaciągu do wojska. Moja sprawa stanęła przed Naczelnym Sądem Wojskowym, który oddalił oskarżenie. Miałem sporo szczęścia, bo za coś takiego mogłem zostać karnie zwolniony z armii i na 5 lat trafić do więzienia. A mnie pozwolono z honorami wrócić do domu. W międzyczasie mój brat Bill stał się chrześcijaninem i od początku przy każdej okazji próbował mnie nawracać. Nie chciałem tego słuchać, dlatego go unikałem. Próbowałem jakoś urządzić się w cywilu, ale mi się nie udało. Więc po 2 latach, a byłem już wtedy mocno zaawansowanym alkoholikiem, wróciłem do wojska. Wysłano mnie do bazy Merkury w stanie Nevada, oddalonej o jakieś 50 mil od Las Vegas, gdzie testowano bombę A. W któryś weekend wybrałem się do miasta, żeby się napić i nacieszyć tamtejszym nocnym życiem. W niedzielę rano w motelu, kiedy po ciężkiej nocy dochodziłem do siebie, włączyłem telewizor.
A jeśli cię oko twoje albo ręka twoja gorszy, wyłup je lub odetnij i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie wejść do żywota kalekim lub chromym, niż żeby całe ciało miało być wrzucone do ognia wiecznego. W dzisiejszym świecie panuje tendencja, by unikać słowa grzech. Ludzie z ironią mówią o etyce purytańskiej, jakby była ona czymś chorym, nie zdając sobie sprawy, że w ten sposób po prostu próbują zaprzeczyć realności grzechu. Niezależnie jednak od tego, jak bardzo społeczeństwo będzie się starało temu zaprzeczyć, fakt istnienia grzechu jest niezaprzeczalny. Człowiek jest grzesznikiem. Biblia tak mówi. Jezus poszedł na krzyż właśnie z tego powodu. I każdy z nas głęboko w sercu wie, że to jest prawda. Przyjacielu, nawet jeśli siedzisz sobie teraz wygodnie przed telewizorem, jesteś zgubiony. Ale wystarczy, że uwierzysz w Pana Jezusa Chrystusa, a będziesz zbawiony.
Wcale nie siedzę sobie wygodnie, kaznodziejo. Twoje ględzenie właśnie pozbawiło mnie tej odrobiny komfortu, jaką miałem.
To był początek bardzo dziwnego okresu w moim życiu. Może trudno w to uwierzyć, ale poczułem się tak mocno przekonany o moim grzechu i tak tym przerażony, że prawie całkiem przestałem pić. 2 tygodnie później poszedłem do księgarni i kupiłem Biblię. Powiedziałem sobie, że będę czytał tę świętą księgę, żeby sam stać się bardziej święty. I czytałem, ale nie zauważyłem, żeby z tego powodu cokolwiek się we mnie zmieniło. Te wewnętrzne zmagania trwały miesiącami. Wiedziałem, że jestem grzesznikiem, ale byłem zbyt dumny, by przyznać, że sam nie potrafię tego zmienić. Mniej więcej wtedy wybrałem się na wakacje do St. Paul, do mojego rodzinnego miasta. Mój brat Bill był tam pastorem. Podczas rozmowy na ten temat stwierdził, że potrzebuje zbawienia. Przypomniał mi też, że cały czas modli się za mnie. To jednak nie zmniejszyło mojego wewnętrznego niepokoju. Na Sylwestra umówiłem się z pewną dziewczyną.
Wypiję sobie jeszcze jednego drinka, jeżeli nie będziesz miał nic przeciwko temu.
No czemu miałbym mieć? No, wypij sobie.
Ty oczywiście weźmiesz sobie jeszcze jeden soczek.
Oczywiście, a masz coś przeciw temu? Każdy pije to, na co ma ochotę. Chcę, żebyś się dobrze bawiła.
Bardzo śmieszne. Posłuchaj, co się z tobą dzieje? Ja chcę dzisiaj zaszaleć. Wstąpiłeś do jakiejś sekty, czy co?
Nie wstąpiłem. Po prostu bałem się pić. Niedługo potem przeniesiono mnie do bazy macierzystej w Camp Irwin w Kalifornii. Cały czas spędzałem w Los Angeles, próbując jakoś zagłuszyć poczucie winy i pustki. Ale od tego nie było ucieczki. Strach przed piekłem i świadomość grzechu nie opuszczały mnie ani na chwilę. Nie piłem, byłem trzeźwy, ale nieszczęśliwy. Obiło mi się o uszy, że gdzieś w okolicy ma przemawiać jakiś wybitny kaznodzieja. Próbowałem dowiedzieć się gdzie i kiedy, ale na Long Beach dotarłem już po zakończeniu całego cyklu spotkań. Dopiero 2 tygodnie później trafiłem na niego w Hollywood. Spotkania odbywały się w Markal Theatre. Miałem nadzieję, że może on pomoże mi pozbyć się tych dręczących mnie ciągle myśli.
Stoję tu teraz przed wami, patrzę na was i nie wiem, czy widzę ludzi żywych czy martwych. Biblia uczy nas, że dopóki Święty Duch Boży cię nie ożywi, jesteś martwy w swoich grzechach i przewinieniach. Wynika z tego, że więcej tu teraz martwych niż żywych. I właśnie dlatego tu jesteście. Bóg przyprowadził cię tutaj, żeby dać ci nowe życie. Ale jest w tym pewna tajemnica.
Mimo że dla Boga jesteś martwy, po to, by ożyć, musisz umrzeć ponownie. Popatrzcie na mnie. Patrzycie na umarłego człowieka. Tak, naprawdę. Umarłem 2000 lat temu. Tak jest napisane w liście do Galatów. Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus, a obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. Przyjmij więc właśnie teraz to życie, które zostało ukryte z Chrystusem w Bogu, po to, żebyś mógł żyć dalej dla Jego chwały, dla chwały tego, który cię umiłował i oddał swoje życie za ciebie.
Byłem jednym z tych, którzy chcieli. W piątek 21 lutego 1958 roku przyjąłem nowe życie. Moje serce wypełnione zostało pokojem, a mój umysł poczuciem sensu i celu. Ostatecznie uwolniłem się od alkoholu, który o mało mnie nie zniszczył. Niedługo potem zostałem przeniesiony do garnizonu w północnej Kanadzie, gdzie poznałem misjonarzy, którzy uczyli mnie, jak czytać Słowo Boże. W 1959 roku wystąpiłem z armii i poszedłem do szkoły biblijnej w Minneapolis. Tam poznałem Lilian, z którą pobraliśmy się 4 kwietnia 1964 roku. Rok później umarł mój brat Bill w wieku 49 lat. Wiernie modlił się za mnie przez 15 lat, zanim zostałem zbawiony. Razem z Lilian przez długie lata służyliśmy Panu w naszej alma mater, gdzie uczyliśmy młodych ludzi wywodzących się z różnych kultur i przygotowywaliśmy ich do pracy misyjnej w ojczystych krajach, a potem także organizowaliśmy wsparcie dla ich działań, tak by mogli głosić tam dobrą nowinę o nowym życiu, które można znaleźć tylko w Jezusie Chrystusie. Nasza córka, Kathleen, pracuje razem z nami jako rejestratorka w koledżu. To prawda, że każdy święty ma swoją przeszłość, a każdy grzesznik może mieć swoją przyszłość.